Pamiętacie markę Sharp? Moi rodzice mieli kiedyś ich telewizor i pamiętam też jeden z najbardziej suchych żartów. Czy Sharp szarpie? Nowy smartfon Sharp Aquos R3 na pewno nie szarpie, bo ma wyświetlacz z odświeżaniem 120 Hz. Ale uwaga, bo to będzie dobre. Ma dwa wcięcia w ekranie. Czy widziałem różnicę między 120 Hz w Sharpie a 90 Hz w OnePlusie 7 Pro? Mówiąc szczerze, nie bardzo i uważam, że może w gamingowym smartfonie Asusa to ma sens, ale nie w takim zwykłym. Mamy tu mierzący 6,2 cala ekran IPS LCD z rozdzielczością Quad HD, który obsługuje HDR10. Zapytać, o co chodzi z tymi dwoma wcięciami. Na górze w notchu przedni aparat, na dole w notchu czytnik linii papilarnych. Wygląda to niestety paskudnie. W środku natomiast niezłe podzespoły. Snapdragon 855 i 6 GB pamięci RAM, Adreno 630, do tego 128 GB pamięci na dane. Bateria nie należy do największych, ma tylko 3200 mAh, ale za to smartfon obsługuje bezprzewodowe ładowanie w 11W standardzie QI. Z tyłu dwa aparaty, jeden z matrycą 12,2 megapiksela i światłem f1.7, drugi 20 megapikseli, szeroki kąt 125 stopni i światło f2.4. Z przodu natomiast sensor z matrycą 16,3 megapiksela. Skłamałbym, mówiąc, że przy stoisku z nowymi smartfonami Sharpa kłębiły się tłumy. Tym bardziej zastanawiam się nad sensem powrotu tej marki. A dwa nocze w dobie bezramkowych wyświetlaczy wyglądają dość komicznie i choć faktycznie intrygują, to nie odbierałbym tego jako komplement. Jeśli podobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał, no i widzimy się przy okazji następnego filmu. Trzymajcie się, cześć!